Zablokowują e, transmisję na żywo. Nie wiem, co jest. Cały czas pokazuje nam, że coś tam, coś tam. I po prostu nie możemy, ale dzisiaj stworzyłam sobie takiego krótkiego, zrobimy takiego nie krótkiego nawet, ale takiego live'a sobie po prostu zrobimy o gierkach, bo oczywiście jest piątek, piątunio. To możemy pograć sobie. O, akurat grałam w siatkówkę taką, nie wiem, jak to się potocznie nazywa. Jesteśmy Polkiem. Albeka z niego, Albeka. Coś nie pykło. Dobra. O, mam na razie dobrą dziewczynę w drużynie, tamtą. No, no jest okej. On teraz nie. Mm, mhm, dobra, tak to będzie okej. My jesteśmy Polo Gang. Pim, pim.
Nie.
Czekajcie. Oj. Opa! S. Gdzie ja? Tak, tak myślałam. Dobra, dam na żółtym, jest okej. My jesteśmy Polo Gang. Pim, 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 pim. Ja nic na to nie poradzę, że kocham go. O, jest znowu ja, dobra. O, jak... O, o, troszkę poszłam za daleko, ale to tak leciutko. Dobra, żyćko. Hej, boy, pam, pam, pam. Hej, dobra, idzie na mnie. Dobra, ja wiem, gdzie stanąć. Tu. O, będzie okej. Wiem, że idą na mnie. Kurde, chciałam ja, ale nie pykło. My jesteśmy Polo Gang. Dobra, już, już po prostu muszę na chwilę już musiałam. Dobra. On ma mega ładną piłkę. Tam takie, nie wiem, czy jak ktoś oglądał SpongeBoba, to jest taka piłka ładna w te chwasty takie. O matko boska, dobra. Dobra, patrzcie, lekko poszło jedno na, li na linię troszeczkę. Tak troszeczkę.
Dobra, już jestem. O, on też masz bardzo ładną, ma piłkę jakąś w kota. Dawaj, lala. Ding, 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 la, la. Bim, bam, bum. O, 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 oj, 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 baka, ba. Oj, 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 było blisko. My jesteśmy Polo Gang. Tyk, tyk. Mieszko też hamburger. Łop, łop, oj. Oho. Oj, oj, jak daleko poszła, Matko Boska. Dobra, jest okej. Czekajcie, zaraz przyjdę, sekunda. Jeszcze sobie musiałam po prostu drzwi zamknąć na chwilkę. O, teraz ja. Okej. My jesteśmy Polo Gang. Pim, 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 pim. Mmm. Mmm. Mm, moja wina. Mmm, żyćko. Dobra, mogło być gorzej. Boże, no Jezu, oni mam jakiś problem zwyczajny z dupska jakiś. Oj. Piu, piu, piu. Opa. Jest. Hey boy, pump it up. Co psa, co psa? Wypuść ją, nie słabki. No co nie robię w ogóle? O. Oho. Dobra, wygraliśmy. Mam piętnaście do dwóch. Ja jestem w drużynie, gdzie dołem, a oni są w odległej. O, nawet okej zagrało. Czekajcie, ja próbuję bloka zrobić. Oj, a, ale S, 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 S. Skibidi Sigma. Przepraszam, odbija mi. Dawaj, lala. Hej, płoń, pump it up. Cyk, cyk, cyk. Mmm. Mmm. Mm, na co to było? Na co to było? No nie wiem, no nie wiem. Ja pierdzielę. Przecież to są mega nudne. Może ktoś jakieś zadawać pytania, bo po prostu mi się nudzi mega. Nie wiem, co robię, po prostu nagram jakieś live. O, dziękuję za łapkę w górę. Jezus Maria. Mi się nie chce nic dosłownie robić. Mm, mm, proszę pana. Mm. A Jezus Maria.
No zaraz też chcę pograć coś innego, bo to trochę nuda jest. Taka nuda. To w tej ja sobie chyba teraz w Adopt Me pograć. My little pony, my little pony. No i nie wiem, nawet, nawet nie, ja dobra, włączam się stąd, już mam dość. Po prostu dość takiej gry, jak oni grają, ale okej, mogło być zawsze gorzej. Nie wiem, co by tu pograć, mi się w ogóle wszystko w ogóle nudzi. Teraz sobie imprez pogram. A why not? To fajne jest nawet, zależy kiedy. Jeżeli nie ma jakichś takich update'ów, albo ciągle V I P y są, to wtedy jest fajne mega. Gala w cmentarzu, aha. Szczerze super temat. Jeszcze taką, dobra. Akurat nie jestem za dobra w takie packi. O. Mm, ja bym sobie rzęsy wezmę takie. Coś takiego się przyda? Nie, bo to jest, jest problem. Bo nie wiem, co ubrać. Tak. Żeby jakoś pasowało. Nie, to zaraz odkasuję. Po prostu testuję jakieś rzeczy, co, co tu są, bo są jakieś nowe właśnie widzę. Jakiś motyl. O, dobra. Kózka też jest okej. Czekajcie sobie jakieś... Oj, a nie, bo to jest dla V I P. No to, no to bieda trochę taka. Okej, to odkasuję sobie. Motylka może nie. Więc jakieś włosy zrobić losowe. Nie wiem, coś może jakieś włosy będą fajne albo nie. Ja tak szczerze nie. O, i możemy taki kolor ciemniejszy zrobić bardziej. Nawet spoko jest. Nawet spoko. Nawet spoko. Taki gala czymś, no takim bad girl się zrobi. O Jezu, jak ja to powiedziałam teraz. Matko boska. Coś takiego. Te rzęsy teraz trochę trzeba jakieś inne dać, czy nie? Nie mam Robuxów, o matko. A miałam ostatnio. Tylko mi gdzieś w ogóle się zgubił te Robuxy. Nie zgubię, tylko wydałam wszystko. Na y, dziewięćdziesiąt minut w lesie. Mam na telefonie kupionego cyborga w ogóle i nie wiem, po co kupowałam Robuxy. Jak teraz to w ogóle nie gram, bo teraz trochę się takie nudne zrobiło. Taka beznadzieja się zrobiła trochę. Jesteśmy burger. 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 Jaki pingwinek, ale nie bez pingwinka, to musimy taki bardziej bad girl. I takie obcasy. No spoko są. Że mogło być lepiej.
I jakieś szare damy? O, jest okej, jest okej. Jesteśmy okej. Dobra, jakieś kurczyki dam, tylko jakieś takie bardziej białe albo czarne. Czarne chyba lepsze będą. Nie wiem. Yy, co by to jeszcze dać? Nie wiem. Czekajcie, jakiś kapelusz. Co by tak bardziej mrocznie wyglądało? Mhm. Jakąś opaskę sobie założę, okej. Idę teraz sobie po koszulkę założyć. Nie wiem, jaką koszulkę. Tą. Nie było coś na ramionczkach. Na... Dobra. Nie wiem, to może być. To może być nawet, nawet. A mnie koszulkę zmienię taką bardziej czarną. Może będzie lepiej. Ej, wiesz co, no co? Nie, spoko. Ej, wiesz, no co, co tam, Ewigen, no coś tam, coś tam. Bla, bla, bla. No tak jest chyba okej. Albo nie, coś by mi się... Gra Szukaj Brainrot, to co? Zagrać to czy nie? Według mnie tego nie lubię za bardzo, bo to takie słabe jest. Tu Steal a Brainrot w ogóle nie wiem. Nie wiem, dobra, rozumiem jakieś osoby, które lubią w to grać, ale u mnie to dobra, zmieniam skina szybko. Na dwadzieścia sekund, na kilku sekundach. Nie wiem, zdejmuję opaskę. Tak, może będzie ok. Na pewno zakładam coś na łeb, na głowę. Takie może być. Grasz? Zależy, czasami gram, ale jeżeli macie jakąś ofertę, albo nie gracie i możecie mi dać brainroty, to ja chętnie wezmę. Bo ja czasami w to gram, a mój, mój kuzyn jest po prostu od tego uzależniony, ja się go boję. Bez przerwy mi krzyczy o tym Steal a Brainrot. Szczerze? Ja już dostaję jakiegoś świerka od niego. Tak dosłownie. Czekajcie, to zmienię to. Jeszcze jest kolor zmienię, jeżeli się da. Czarna, czarna? Dobra, dobra, okej, okej, jest okej. My jesteśmy po jakiegoś brainrota, to co? Ja nie rozumiem, co ty piszesz w ogóle. O co ci chodzi? Tak, <clears throat> przepraszam, ale gardło mi trochę boli. Tak, a to tak ociupinka. My jesteśmy po hamburger, hop, hop, hamburger, hop, hop. Ketchup, ogór, ser i tak. Okej, to dawaj, jedź mój osłynik, okej, to mów.
Bye, bye. Możesz w sumie mój napisać, bo ja nie dodaję, tylko ty mnie możesz dodać. Tu masz takim druczkiem napisane. Jak coś w ogóle widzisz? Tu, takim druczkiem małym. Jeżeli w ogóle coś... Czekajcie, tu jest... Albo nie, dobra. Masz mój napisik. Tu. Jaka to ja jestem Beatka. O, Beatka, ja cię pamiętam. A nie, chyba cię nie pamiętam. Albo ty inna jesteś, dobra, bo w ogóle wszystko... Dobra. Wojan siedem trzy. Dobra, już dodaję. Wszystko z dużej, okej. Okay. W, O, I, A. siedem, trzy, pięć, siedem, trzy, pięć. O, taki bez w ogóle skina takiego. Dobra, dodałam. Możesz mnie zaakceptować. I masz jakieś prywata jak już? Tu może ja mam na imię Beatka. O, fajnie, ja mam na imię Lusia. Mm, trochę w ogóle u mnie w szkole była Wigilia i, yy, i taki wybraliśmy, co musimy krzyknąć pod szkołą. Skoro Bet, nie jak nie mogę. Nie jak tak nie mogę. Weź sobie mój nick wpisz, tu masz tak. Czekaj. Masz. Czekaj, masz. Wpisz se. No czekaj, bo mi się ręka trochę trzęsie. O, to jest ten nick tu. Lucinda podłoga dziewięćset jeden, to sobie wpisz mój nick i dodajcie mnie, bo ja nie dodaję jak już. Tylko ja akceptuję. Dosłownie też robię spiny w Adopt Me i zaraz właśnie idę co zrobić te spiny. Czy to jest podstawione? Dobra, jeżeli chce ktoś mnie dodać albo coś, to mać, możecie mi dać ops i przez obserwację możecie wejść, bo ja robię teraz spiny w Adopt Me. Na przykład ja, ja się tyle robię te spiny tylko za, chociaż za rare w, gó- w, za rare w górę. Nie robię za na przykład niższe, bo to się mi strasznie nie opłaca. Mam takie, mam wszystko friendship prawie. Miałam jeżdżącego. Miałam takiego jeżdżącego, ale oczywiście wzięłam. I wymieniałam się z jakiegoś prywatkę, ja tylko u kolegi sobie się mogę i nie. Masz, ja nie mam prywatki, nie mam prywatnego. Miałam mieć. A jak masz na imię Lusia? Tu robię spiny i może zaraz do kogoś pójdę. Czekajcie, bo tu moja koleżanka dołączyła. Mm, mm, teleport. Ale to się zmieniać.
Co przeszę? Spin kamer. Ja tak szybko piszę. Może. Dobra, dzięki, zaraz, zaraz przyjdę do swojego streamu, dobra. Tylko nie wiem, czy w ogóle zaraz stream będzie. Ale może jeszcze zrobię. Nie wiem, może pół godziny, bo po pierwsze, że po prostu nie chce mi się też trochę. Hi, do you want spin summer? Dobra, okej, baba mnie ewidentnie nie. Christmas tree and Christmas bumblebee. It's on the Christmas tree and Christmas bumblebee. Back in the road. O, w ogóle zobaczymy, co jest w numerku. Właśnie widzę, że się świeci dziewiętnastka. W sumie, czekaj, zobaczymy, co to jest. O, nie wiem, co to jest w ogóle. Jakiś kartonik. Co to jest? Festiwal Tiny Shore. Dobra, zaraz to pójdę zobaczyć, co jest. A osiemnaście gdzie jest? To powinno być. Aha, zablokowali mi. A nie, bo ja w sumie wziąłam. It's me, Mario. Sofia. O, w Roblox mi się włączył. Dobra, ja zaraz zrobię streama. Tak za dwa, dwie minuty. Zaraz.